Barcelona to jedno z najpiękniejszych miast Europy, pełne światła, secesyjnej architektury i śródziemnomorskiego klimatu. A nasz City Break to idealna okazja, by w krótkim czasie zobaczyć najważniejsze atrakcje stolicy Katalonii. Zwiedzanie rozpoczniemy od secesyjnego kompleksu Szpitala Świętego Pawła, następnie udamy się do najsłynniejszego dzieła Gaudiego, Bazyliki Sagrada Familia. To ikona Barcelony i zarazem jeden z najbardziej oryginalnych obiektów sakralnych na świecie. W dalszej kolejności zobaczymy Pałac Muzyki Katalońskiej, gotycką Bazylikę Santa Maria del Mar oraz najsłynniejszy deptak miasta, La Rambla. Odwiedzimy również targ La Boqueria, wzgórze Montjuïc i Poble Espanyol, plenerowe muzeum, w którym poznamy architekturę i kulturę różnych regionów Hiszpanii. Drugiego dnia będziemy spacerować po eleganckiej Passeig de Gracia. Zobaczymy tam Casa Batlló i Casa Mila, dwa charakterystyczne budynki Gaudiego. Następnie udamy się do Parku Güell, ogrodu zaprojektowanego jako osiedle mieszkaniowe, a dziś wpisanego na listę UNESCO. Wejdziemy także na wzgórze Tibidabo z kościołem Serca Jezusowego oraz odwiedzimy labirynt Horta, najstarszy ogród w Barcelonie z klasycznym układem ścieżek i rzeźb. W opcji pięciodniowej uczestnicy mogą skorzystać z dnia wolnego lub wybrać się na jedną z wycieczek fakultatywnych do klasztoru Montserrat, nadmorskiej Tossa de Mar, surrealistycznego Muzeum Salvadora Dalego w Figueres lub rodzinnego parku rozrywki Marineland. Ten program łączy bogactwo kulturowe z czasem na wypoczynek i kulinarne odkrycia. Wycieczkę realizujemy w formule lotniczej z wylotami z największych lotnisk w Polsce. Biuro Podróży OSKAR. Spełniamy marzenia o idealnej podróży.